piętnaście pytań mangatagu, animelogię. Chcę usłyszeć od Was odpowiedzi na te piętnaście, może te szesnaście pytań,
Dobrze.
Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, coś się nagrywa, jest dobrze.
które pojawiły się w tym filmiku.
Tak.
Ja jeszcze zrobię takiego timelapse'a, takie... O, sobie zapiszę.
Je. Dobra.
E, witamy bardzo serdecznie, to jest materiał, który powinien powstać jakieś trzy miesiące temu, mniej więcej wtedy była na to moda, dlatego my robimy to teraz.
Tak.
Prawdopodobnie słyszycie szum, no bo jednak wiatr nam przeszkadza, ale stwierdziliśmy, że my nie nagramy w domu, bo wszyscy nagrywają manga taga w domu. Jesteśmy tutaj. Ja jestem Lesiu, bo mogliście naszego vloga nie oglądać, to jest Zubek, a to jest Tomek.
Hej.
Hej.
Tak przy okazji to y, dostaliśmy w ogóle wyzwanie na tego mangataga od Neko i też jakiś czas temu.
Tak. Tak, od Neko do Otaku jakieś dwa miesiące temu albo miesiąc.
Coś ten deseń.
Na pewno zabieraliśmy się za to siedemnaście razy, ale nie pykło nam, więc musimy sobie wziąć pytania, których oczywiście nikt z nas nie pamięta, bo są zbyt fajne.
I nie pykło. No cóż, bywa i tak. Jest ich za dużo.
No jest całe, jest całe piętnaście pytań. Na pewno wiecie, czym jest manga, tak nie mamy przecież co tłumaczyć. Trzeba po prostu pokazywać mangi i pochwalić się, jakie się ma mangi i odpowiadając na jakieś tam bardzo śmieszne pytania. Jest tutaj pierwsze pytanie, jaka była wasza pierwsza manga?
Oczywiście chodzi o kupione
Oczywiście chodzi o kupione, nieczytane w internecie.
albo wygrane na konkursach.
Więc my tutaj mamy dwie takie. Tomku, możesz pokazać swoją pie- pierwszą kupioną mangę.
To moja pierwsza kupiona manga to Jojo.
E, tak, a u mnie było to Girlfriends, wydanie amerykańskie, bo to najlepsza manga, jaką możecie kupić.
No ja...
Ja...
Taka bardzo gruba, bo to jest wersja zbiorcza.
No. A ja jako, że jesteśmy pod moim domem, to nie wziąłem swoich mang z mieszkania, <laughs> więc y, powiem tylko, że to była, y, no, e, o Jezu, y, Hetalia.
High School of the Dead.
To twoja będzie najdroższa. Dobrze, no to e, tak, to jest pierwsze pytanie.
Hetalia była pierwszą kupioną.
Drugim pytaniem jest, jaka była twoja najdroższa manga? E, znowu <laughs> Tomek może
To znowu
<laughs>
się pochwalić.
Jojo!
Prawdopodobnie Jojo będzie odpowiedział na połowę tych
Dobra.
No to dwadzieścia trzy kanadyjskie dolary prawie.
pytań.
O, to, to jest spora cena.
Nie wiemy, jaki jest przelicznik kanadyjskich dolarów.
Ale prawie trzynaście funtów.
O dwadzieścia dolarów, ale nie kanadyjskich kosztowało.
Właśnie, a ile kosztowała funtów twoje girlfriendsy?
A nie, to moja też dwadzieścia dolarów, ale też, ale amerykańskich.
Moje... Moje I Am Alice kosztowało tylko niestety czternaście dolarów. No to się
No właśnie,
No to
nie liczy.
wybaczcie.
słabo.
Czym dalej? Jaka była twoja najtańsza manga? Tutaj mamy, e, znowu musimy sięgnąć do naszej bardzo zaawansowanej kasetki. E, Tomku, opowiedz nam o twojej najtańszej mandze.
<laughs> Opowiedz nam o Vagabondzie.
Moja najtańsza manga to Vagabond, bo kupiłem w antykwariacie za jakieś sześć złotych. Bo to w sumie drugi to.
E, czy ale opowiedz coś o Vagabondzie, jak już mówimy o nim, opowiedz, o czym jest Vagabond i dlaczego nie warto go czytać.
Nie no, warto, ma fajne rysunki i jest o samurajach.
Aha, no, no chyba, że
A,
I to seria, która Chyba nie została cała wydana w Polsce, bo ciągle wy...
tak.
Nie, nie ciągle wy... Nieważne.
Nie wiemy, czy wychodzi, nie ma tu Magdy, wybaczcie.
<laughs>
W Polsce nie została na pewno cała wydana. I ciężko dostać, bo już nie jest wydawana.
O nie.
No dobrze. E, jaka była... E, jak, Boże, jaka jest twoja ulubiona seria? Hmm.
Jeśli chodzi o mangowe.
Ciężko jest nam to powiedzieć, ale zważywszy na tę półeczkę, którą tu mamy. E, Jojo i Girlfriends już widzieliście.
Tak.
E, więc jest ulubiona manga, jest ulubiona manga Tomka, jest ulubiona manga moja, a Zubek nie ma Spice and Wolfa przy sobie, więc musicie
A Space and Wolfa nie wziąłem.
Tak.
Więc na razie obstawię też na Girlfriendsa, bo bardzo mi się podoba.
wybaczyć.
Czyli wygrywa Girlfriends.
Więc Girlfriends wygrywa.
Tak.
O nie.
E, do jakich mang najłatwiej się przywiązujesz? Powiem wam tak, nie rozumiemy tego pytania.
Mangi shoujo. Ale ja bym, ja bym strzelał w mangi shoujo. Mangi shoujo są takie, takie ładne i można się trochę wczuć w te historie, postacie są fajne i takie.
Ja bym powiedział do dobrych mang.
Ale zależy jak... Ja też bym powiedział, ale no jeżeli chodzi o to przywiązanie, to mam taki problem.
No tak.
No to w sumie jakby powiedzieć co, że ja mangi, w której przeczytałem najwięcej chapterów, to byłoby to Attack on Titan chyba, ale i tak zdropowałem to.
Shoujo Romance i shoujo.
Ale to nie znaczy, że się do niego przywiązałem, po prostu kontynuowałem z tego anime ten bullshit.
Chyba drugie było, chyba druga była Yamada.
No i Yamady przeczytałem też bardzo około tego. Więc Yamada Kun and the Seven Witches, ale nie wiem, co rozna- znaczy przez przywiązanie. Załóżmy, że najwięcej przeczytanych chapterów. Tomek, Jojo.
Nie wiem, no tak, ale jeżeli chodzi o przywiązanie, to chyba Akame ga Kill, bo jak wychodziły nowe chaptery, to tak raz na miesiąc zawsze śledziłem tematy na forczanie i inne takie, więc...
<laughs> O Jezu. Jeśli...
To, to, to może być to, ale tego nie mam w wersji fizycznej, bo nie wychodzi nigdzie w normalnym języku.
Nie no, u mnie jeśli chodzi o przywiązanie, to tak jak Lesiu mówił, najwięcej chapterów to by wypadło na Bleacha, ale e, tak jak Tomasz mówił, to ja chyba zawsze najbardziej tak oczekuję nowego chapteru Murcielago, bo po prostu uwielbiam tę mangę.
Chyba.
No ale jej nie kupisz nigdzie.
No właśnie.
No, nigdzie poza Japonią jej nie dostanę. Na japońskim Amazonie chyba też nie.
Nigdzie jej nie dostaniesz.
No, generalnie to nigdzie jej nie dostanę, no niestety.
Tak, jeżeli chodzi o chodzi którąkolwiek z tych mang, które nie mają anime, to żebyśmy nie posługiwali się cały czas Girlfriendsem. O, tu nam wy-, wypadł Girlfriends, bo mamy mało Girlfriendsów.
Tak.
To Zubek opowiedz o I Am Alice.
Jak to? I Am Alice to jest e, manga, na którą trafiliśmy tylko i wyłącznie dlatego, że był news z visual keyami e, na Crunchyrollu i stwierdziliśmy, że opis fabuły, bo tu jest taki podpis Body Swap in Wonderland, opis fabuły jako genderbender brzmi bardzo dobrze, a w dodatku połowa postaci ma design jak w nazistowskich mundurach, więc trzeba zacząć czytać. I wtedy się okazało, że tej mangi nie ma w internecie.
Jest to manga, której nie ma nigdzie skalnacji w internetach.
Są dwa chaptery.
I, ale można ją normalnie kupić w Stanach.
Na, tak, na Book Depository tam kosztuje czterdzieści parę złotych.
Tak.
Fajna manga, polecam. Słaby, znaczy trzeci tom trochę gorszy, ale ogólnie większość, większość stron jest pure gold.
Warto się zapoznać.
Może zrobię kiedyś tę skanlację, ale...
Kiedyś zrobimy skalnację, to nam jedyne no, od animologii.
Tak, dokładnie. Od ziomeczków dla ziomeczków.
Tak, od ziomeczków dla ziomeczków.
E, I teraz lecimy znowu. Jaka jest najrzadsza manga, jaką posiadasz? Znowu musimy tutaj już głębiej e, pogrzebać w naszym pudełku.
Nawet...
O, jest.
E, jest. Prawdopodobnie tą, czy to... E, widzieliście I Am Alice? Zakładamy, że może być to najrzadsza manga, jeżeli chodzi o internet.
Ponieważ nie ma skanlacji w internecie.
Nie możecie jej znaleźć w internecie, ale jest szeroko dostępna w Stanach Zjednoczonych, a to dość duży kraj. Z drugiej strony, wychodząca w tym sezonie Akagami no Shirayuki Hime ma mangę. Mamy taką mangę. Jest tak, taki clue, że ta manga jest po francusku. Ja nie będę podchodził, że wam pokażę, że jest po francusku, bo podejdę tylko do, e, do ładnych rzeczy.
Przeczytaj coś.
E, Ich bin Prince Rahi. A nie, właśnie, jeżeli was...
Wszyscy Francuzi płac- płaczą teraz, tak.
Tak, Au River. Jeżeli was to interesuje, to w tym miejscu są chaptery, które właśnie są w anime, w zeszłym tygodniu były. Jest to tom piąty, <laughs> więc idzie im całkiem nieźle.
Tom piąty.
Nie wiem, ile mają do pokrycia, ale kupiliśmy, bo fajne anime, więc francuski piąty tom może być najrzadszym, co mamy przy sobie obecnie. E, Jedna z mang, która została wydana dawniej, została odnowiona przez inne wydawnictwo. Że tak powiemy, my się oczywiście nie ograniczamy do polskich wersji, bo nie, nie znamy się na tym, ale JoJo już zostało kiedyś wydane, a obecnie jest wydawana taka bardzo ładna wersja. Czy kiedyś został wydany chyba trzeci part, a teraz
W twardej okładce.
Tak, trzeci part.
jest wydawana całość i, i mamy tutaj bardzo ładne wydanie od Viz Media, który
Tak.
Tak.
odnowił bardzo ładnie JoJo.
Ale chyba sami to wydawali wcześniej, nieważne.
No nieważne, ale zostało odnowione.
Możliwe. Ale jest odnowione.
No.
Jaka jest najbardziej popularna seria, którą posiadasz?
<laughs> Dobra.
JoJo.
Ewentualnie...
Nie, tam Tokyo Ghoul chyba pewnie też gdzieś może leżeć.
Ewentualnie Tokyo Ghoul...
A to to zaraz będzie.
Albo dobra.
Przy następnym będzie.
Okej, okej.
Dobrze, no nie no, Tokyo Ghoul prawdopodobnie jest mniej popularny niż JoJo, ale Tokyo Ghoula też tu mamy. Jaka jest najbardziej uszkodzona manga, którą posiadasz? No i tu jest błąd, bo jej nie wziąłem, mimo że powinienem, ale ma wzruszającą historię tego, że pewien polski youtuber, całkiem znany, mający, jak sam mówi, osiem tysięcy subów, czego nie możemy potwierdzić ani zaprzeczyć, powiedział, że ma około osiem tysięcy.
Taki nawet całkiem znany. Prawie osiem.
W trakcie Newconu wylał ciecz zawierającą pewne procenty pewnej substancji na Sword Art Online Progressive, który obecnie czytam, który jest nowelą. No i jednak chyba możemy zaliczyć to do tych mang, więc Sword Art Online Progressive zalane pewną cieczą o pewnej
Tak.
Ilości procentów.
wartości procentowej przez pewnego youtubera jest liczone jako najbardziej uszkodzona manga, jaką posiadamy.
Ale w jaki sposób uszkodzona?
Tak.
Tak.
Jak jest uszkodzona, to z klasą.
Legendarnie.
Dwunaste pytanie. Która manga ma najładniejsze rysunki według ciebie? Nie wiem, co mają do powiedzenia moi koledzy, ale z góry już założyliśmy, że będzie to e, Food Wars, czyli Shokugeki no Souma, którego rysunki prawdopodobnie widzieliście.
To Soma.
W niektórych hentajach.
No, w niektórych hentajach mogliście widzieć podobne rysunki, więc ja tylko podejdę bliżej, żeby przedstawić ten jeden rysunek. On nawet się jeszcze nagrywa. E, tak.
Wow.
Wow.
E, podchodzę, nie wiem, jak będzie dobrze widać, są to rysunki z Soumy, bardzo ładne. E, polecamy. A, w sumie mnie nie było słychać, jak to pokazywałem. W sumie nie było mnie słychać, jak to pokazywałem, bo tu mam mikrofon, ale musicie uwierzyć mi na słowo.
Dobra. Nieważne. Tak.
Może kamera zebrała czy coś.
Oj tam, oj tam.
Na pewno. Najstarsza wydana manga, którą posiadasz. E, słowo, wy, słowo wydana nas trochę zmyliło, ale jednak zakładamy, że jest to jednak jojo.
Ciekawe, co to będzie. <laughs> Bo w latach osiemdziesiątych wychodziło, a ma mało mamy takich serii raczej.
Nie mamy za wielu takich, ale no liczymy, że to jednak może być jojo. E, idąc e, z czternastym. Najnowsza wydana manga, którą posiadasz.
<laughs> Tomku.
I to jest ciekawe, bo bardzo długo myśleliśmy nad tym.
Czekaj, tu jest z tej strony.
I zdziwił nas wynik tych poszukiwań.
Tak. Bo wyszło na to, że najnowszą mangą, jaką posiadamy, jest polskie, polskie wydanie od studia J G, czyli fenomenalne tłumaczenie Oblubienicy Czarnoksiężnika.
Wienica Czarnoksiężnika.
Wydana w roku dwa tysiące trzynastym.
W trzynastym.
Czyli po japońsku Mahotsukai no Yome.
Oryginalnie. Tak. Tomku, dlaczego jest to dobra manga dla ludzi, którzy nie, nie słuchają podcastu?
No, ma bardzo... No nie będzie widać, ale ma bardzo ładne rysunki, fajną historię, która w sumie dopiero się zaczyna, ale będzie fajna. I jest to fajna manga.
O!
Tak.
Czyli absolutnie warto.
Absolutnie warto. Po prostu warto.
Absolut było.
Tak, i dochodzimy... O, wysypują nam się już mangi.
Tak.
Zupku.
Dochodzimy do momentu, co ostatnio kupiliśmy.
Dochodzimy do ostatniego. Czyli ostatnio kupiona manga, więc zakładamy, że z nas wszystkich ostatnio kupiona manga, więc Zubek ostatnio kupował mangi.
Tak, po, ponieważ na samym początku w Jatcie kupiłem sobie Monster Musume i pierwszy tom Girlfriendsa, to czytając go w pociągu urzekło mnie to na tyle, że zamówiłem sobie od razu kolejne cztery.
Pochwal się, co to jest.
O, ja teraz widzę same osiemnaście plus, ale te cztery i czytając je mniej więcej teraz, absolutnie nie żałuję takiego zakupu. Kupujcie Girlfriendsa, bo warto.
Tak, no i widzicie, Girlfriends to jest bardzo dobra manga, polecamy razem z jojo.
Tak.
Tak.
Więc, tak.
Podobne tematy, to jest bardzo męskie, to jest bardzo dziewczęce, tak. Wszyscy.
Więc jedyne, co możemy zrobić, to zaprosić do słuchania podcastu <laughs> dla osób, które tego nie robią, a wchodzą tylko słuchać krótszych filmików, tak jak ten, który i tak będzie miał przynajmniej dziesięć minut i jest najdłuższym manga tagiem.
Tak.
Tak przynajmniej obstawiamy, bo nie oglądamy wszystkich.
To w końcu dowiecie się, kto jeszcze tworzy ten kanał, bo jak na razie tylko Lesiu tworzył krótsze filmiki.
E, tak, jeszcze robią, więc zapraszamy Do subskrybowania to się mówi.
Tak.
Nie, nie, nie robimy tego, nigdy tego nie robimy.
Tak, subskrybujcie go karty, go karty.
Nie chcemy, nie chcemy. E, zasubskrybujcie kanał Spycha, kanał Kugarda, kanał Bukiego i kanał Axelfisha. Jakich...
I kanał Neko, który nas tutaj
Tak.
Tak, i, i polecamy subskrybowanie nas, nie subskrybujcie, bo nie ma to sensu.
y, otagował.
Tak, i go karty.
Tak.
I Gokarta.
Tak, najważniejsze.
Dobrze.
I Neko. Bo nas, tak,
Wszyscy.
Wszyscy, wszystkich.
wszyscy.
Wszyscy,
Subskrybujcie wszystko.
Wszystkich oprócz...
wszystkich, którzy anim, animlogią nie są.
Wszystko, co oglądacie, powinniście subskrybować, bo na pewno jeśli coś oglądacie, to jakiś filmik wam się podobał.
Dokładnie, ale nas nie musicie.
No właśnie.
Dobrze. Więc e, żegnamy się, wiecie już, że nie mamy mang i nie czytamy i mamy tylko angiel- e, amerykańskie wydania albo brytyjskie.
Uuu.
Bo kanadyjskie.
Dobrze. Albo kanadyjskie.
Ewentualnie francuski.
Francuskie.
No.
E, nie pojawia się na tej liście Hoshi no Samidare, którą posiadamy, jednakże nie wpasowała się w żaden z tych piętnastu podpunktów.
Nieprawda, po prostu, po prostu, po prostu
Ale gdyby było najbardziej... Ale gdyby była...
Z- żegnamy.
jest na wypożyczeniu.
Ale gdyby była najbardziej poszukiwana przez nas manga, to by się znalazło.
Hej!
Dobrze. E, to się żegnamy. Dobranoc.
Bye bye. Dobra.
Mamy nagrane manga.
Chodzą po mnie czerwone mrówki.